3, 2, 1.
Dobry wieczór. A oto nasz dzisiejszy bohater EQS 580 4MATIC. Co to oznacza? 524 konie i dwa silniki elektryczne. Bazowa wersja 450 posiada napęd jedynie na oś tylnią i 333 konie mocy. Elektryczna klasa S, która w tej chwili z nami debiutuje, wyróżnia się wieloma rzeczami, które wprowadzamy jako nowe na rynku, ale także wiele rzeczy, która już posiada z S-klasy, która na rynku jest. Chociażby inteligentne światła Digital Light. 1 300 000 lusterek w każdej lampie, podobnie jak w C-klasie, którą też Wam prezentowaliśmy. To jest dalej technologia nasza, obecna, najwyższa, z której korzystamy i pozwala mega, mega doświadczyć to, żebyście widzieli dokładnie i perfekcyjnie wszystko w nocy. A jest to też przede wszystkim bezpieczeństwo. W tym samochodzie mamy wersję AMG, dzięki temu widzicie takie zadziorne zderzaki, bardzo ciekawe felgi o pięknym wzorze 21 cali. Charakterystyczna obręcz, która bardzo często pojawia się w tej chwili we wszystkich modelach Mercedesa, wiąże się z aerodynamiką. Aerodynamika, czyli słowo klucz dla tego samochodu. Cała bryła tego auta została zaprojektowana i podyktowana przede wszystkim w związku z aerodynamiką, dzięki czemu osiągnęliśmy niesamowity współczynnik aerodynamiczny 0,2, najlepszy na rynku w chwili obecnej. Chociażby projekt słupka A, te tutaj delikatne listewki powodują, że auto jest bardziej aerodynamiczne. To, że jest bardziej aerodynamiczne, przekłada się już też na drugą bardzo ważną rzecz w tym samochodzie. Cisza. Przy autach elektrycznych cisza wewnątrz jest niesamowicie istotna, ponieważ nie słyszymy silnika, więc słyszymy dużo więcej dźwięków, których normalnie byśmy nie słyszeli. W związku z tym ta aerodynamika pozwala nam też pozyskać dużo większy komfort, który jak najbardziej do S-klasy pasuje, ponieważ oczekujemy od niej jak najwyższego komfortu, a cisza jest dużym komfortem. Żeby było aerodynamicznie, mamy w każdym samochodzie zawieszenie pneumatyczne. Pneumatyczne zawieszenie w tym aucie pozwala nam nie tylko uzyskać komfort, luksus, ale pozwala nam także osiągnąć lepsze wyniki oszczędności, ekonomii, dzięki temu, że auto powyżej 120 km na godzinę obniża się o 1 cm, przy 160 o kolejny centymetr, dzięki czemu zużycie energii jest niższe, a wasz zasięg większy. Szczytowy zasięg, jaki w chwili obecnej Mercedes deklaruje dla tego samochodu, to jest aż 770 km.
Naprawdę potężny wynik. Mamy tu też bardzo dużą baterię o pojemności prawie 108 kW, czyli całkiem spora, 26% więcej niż w naszym modelu EQC, który do tej pory miał największą w naszej ofercie. Co więcej z klasy S? Więcej z klasy S mamy chociażby podobieństw takich, że mamy tutaj także skrętną tylną oś. Bazowo jednak zaczynamy od razu od 4,5 stopnia, opcjonalnie możecie mieć 10 stopni. Natomiast taka ciekawostka, 10 stopni w tym samochodzie jest dostępne nawet już po zakupie samochodu. Będziecie w stanie dokupić sobie to przez stronę internetową, odklikać, zapłacić i odblokować funkcję 10-stopniowej osi skrętnej. Podobnie jak w klasie S mamy klamki, które wysuwają się automatycznie w momencie, kiedy podchodzimy z kluczykiem do samochodu, zrobią to samo. Dodatkowa opcja, którą można sobie wykupić w tym samochodzie, tutaj jej akurat nie ma, to jest także elektrycznie otwierane drzwi samoistnie, czyli podchodząc do samochodu nie tylko wysuną się klamki, ale oprócz wysunięcia klamek otworzą się Wam drzwi. Niesamowite doznanie w momencie, kiedy podchodzicie, pełen luksus, otwierają się drzwi. Wsiadając do auta, naciskacie hamulec, drzwi zamykają się same, także naprawdę mega fajna, komfortowa rzecz. Jeżeli chodzi też o zużycie, o rekuperację, o zasięgi, to istotnym słowem jest właśnie rekuperacja. Rekuperacja, czyli odzyskiwanie energii. Jeżeli zwalniacie, jeżeli hamujecie silnikami elektrycznymi lub pedałem hamulca, auto odzyskuje energię, czyli część energii, którą potrzebujecie zużytkować, po prostu odzyskujecie i z tej odzyskanej energii macie dodatkowy, większy zasięg, dzięki czemu uzyskujemy takie fantastyczne wyniki jak możliwe nawet 770 km. W przypadku tego samochodu rekuperacja jest naprawdę bardzo potężna, jest to 5 metrów na sekundę kwadrat. Wysoka wartość, która pewnie wiele nie mówi, natomiast przekłada się to na przeszło 400 koni mechanicznej jakby hamującej, czyli naprawdę sporo. Używając po prostu puszczenia pedału gazu możecie tym autem praktycznie zatrzymać się na światłach bez dotykania hamulca. Niesamowita rzecz, niesamowite elementy w tym samochodzie. Spoglądając na EQS-a z tyłu, jego piękny, obły kształt, zwracamy uwagę przede wszystkim na tylne światła, które bardzo się wyróżniają nowym wzorem, a też tym, w jaki sposób się pojawiają. Jeżeli otworzycie auto, jest bardzo piękny spektakl odpalania tych świateł. Bardzo fajną cechą EQS-a jest też jego bagażnik. Jest naprawdę olbrzymi, 610 litrów, a po złożeniu foteli nawet ponad 1700 litrów. Popatrzcie na to. Naprawdę ten samochód jest mega, mega praktyczny. Tutaj zapakujecie dosłownie wszystko.
Dla Was nie będzie też żadnym problemem podróż tym samochodem, nawet kiedy akumulator zacznie się kończyć. Dlaczego? Wystarczy 15 minut na najszybszej dostępnej ładowarce, czyli 200 kW, jakie ma ten samochód, i naładujecie go w 15 minut, żeby przejechać kolejne 300 km. Niesamowity wynik. W domu z ładowarki Wallbox jesteście naładować samochód do pełna w około 5 godzin. Też bardzo przyzwoity wynik, jeżeli macie się później cieszyć ponad 700 km zasięgu. Niestety ładowarki 200 kW nie są jeszcze dostępne w Polsce. Najszybsze ładowarki w Polsce dla tego samochodu to 100 kW, no ale cały czas się rozwijamy, wszystko się poprawia. Pamiętajmy też, że zasięgi tego samochodu zwiększają się dzięki temu, że mamy w nim coś takiego jak rekuperację. Jest to hasło dotyczące każdego auta elektrycznego i pozwala Wam odzyskiwać energię z hamowania, z silników elektrycznych oraz z hamulców. Wynik, jaki my jesteśmy w stanie osiągnąć w tym samochodzie, to jest niesamowite 5 metrów na sekundę kwadrat. Pewna jakaś specyficzna suma, którą możecie nie kojarzyć, ja do końca może też. Mówię Wam jedno, to jest bardzo dużo i pozwala Wam zatrzymać ten samochód bez używania pedału hamulca, a przy okazji odzyskać bardzo dużo energii. Użytkownicy tego samochodu, kierowcy nie muszą się kompletnie martwić tym, czy będą w stanie zajrzeć pod maskę. Maski w tym samochodzie się nie otwiera. Dostęp pod tą przestrzeń posiadają tylko doświadczeni mechanicy salonów serwisowych. Natomiast myślicie sobie, a co ja zrobię, jak mi zabraknie płynu do spryskiwacza? Przecież gdzieś go muszę dolać. I proszę, zobaczcie sobie, co zrobicie wtedy. Podchodzicie z boku samochodu, kompletnie się nie przejmując tym, czy możecie się dostać pod maskę, otwieracie sobie tutaj taką klapkę i tutaj dolewacie płynu do spryskiwaczy. Tylko tyle Was interesuje z obsługi tego samochodu. Najważniejsza rzecz, o której jeszcze warto byłoby powiedzieć, ile kosztował Was będzie ten samochód. Od 495 tysięcy zaczyna się cena bazowego EQS-a 450 z napędem na tył, natomiast 607 tysięcy to jest bazowa cena samochodu z silnikiem 580, czyli dwoma elektrycznymi o mocy 524 konie. 580 wyróżnia się też jedną bardzo istotną rzeczą, czyli hyperscreenem, o którym opowie Wam mój serdeczny kolega Kacper Belka.